Oj, nazbierało się. Suchar odpowiada na wszystkie zarzuty Antosiowe. Kolesiostwo i przepychanie kolegów do nominacji.
27 minut.
Nominacja lipnych szotów.
O kurwa.
Odpowiedź do Paramaxila i Tuszola oraz na inne tematy z poprzedniego odcinka. Wardęga gasi Rybsona jak peta i wyzywa go. Dziadek w czapce z daszkiem broni Nerdzika. Fałszywość Gerbera? Bruce bojkotował Antosie swojego przyjaciela Suchara? Nabawił się kołotania serca od leków? Drama Jaspera i Cypka. I ogólnie dużo konkretów, więc dawać lajkacze i podbijajcie sfonów, a my zaczynamy.
Lizawka, o.
Szybkie newsy. Nieuczesana z kontentem stulecia, projekcik, siedzenie na dupie, nic nie robienie i dostawanie donate'ów. Dokładnie tak. Nieuczesana miała streama z siedzenia w bezruchu przez 5 godzin.
100 bitsów od Young Multi, nieuczesana wraca ze wsi i mówi do diabla: Dawid, jesteś tak gruby jak świnie na wsi. Diabels rozpłakał się. Po chwili podchodzi do niego świnia i mówi: Nie martw się, Dawid, nie ma na świecie żadnej grubszej świni od ciebie.
Ten legendarny stream poruszył serca tysięcy Polaków, a emocje sięgnęły zenitu, gdy wybiła 5.
Ciszej?
godzina i Ruda wyłączyła streama.
Nie mów, że skończy. O ja pierdolę, jakie kino! O kurwa! O ja pierdolę!
Z przedłużonym streamem od 3 dni siedzi David Tibijski Zadymiarz.
Ludzi z butów wyjebało.
Oprócz spania i giercowania cały dzień uraczył nas corocznym lepieniem iglo.
<laughs>
No a jak zima pełną parą, to sprawdźmy, co u legendarnego gracza Lola, który jako jedyny grał duo z Mamutem i ten wtedy wbił diament. Dawid Sonka oraz oczywiście jego koników.
A do nich się przejdziemy. O. Kupę robi. Nie mówcie Amonowi, bo przyjdzie i zeżre.
Klas.
Koniki ładne, piękne, zdrowe, to lecymy dalej, bo Guciowi bije już totalnie na łeb i normalnie łazi z anteną na łbie po dworze.
Trochę za ciemno. Taka przyszła czapa, pa. I z taką się wchodzi. Tylko ta antena jest po to, żeby zawiesić. <laughs> Kurwa. Chwila, bo mi słuchawki wypadły.
Co to kurwa jest?
No ale to nie jedyny zakup Gucciego. Witold na starość robi się już jakiś wręcz zboczony.
W ogóle zamówiłem se na poranny rozruch do domu i po wstaniu trampolinę zamówiłem, tylko kurwa mało miejsca mam w pokoju. Ale jak choinkę wywalę, to wstawię ją.
Nie pierdol.
Taką malutką <laughs> składaną.
Do powrotu w speedrunów Minecrafta szykuje się Młody i Wysocki. Na streamach próbują zachęcić nawet Lukensa czy Suchara.
Dzięki, Kraftor.
Ma szansę 1 na 1, co nie to ich próbuje pobić, kurwa. Chyba strasznie jak ja pobiję czasu Wszystkiego, no. Będzie wiedział, w co celować.
Czyli koło się zatacza i tylko czekać, aż mamut podłapie znowu chrapkę na speedruny. Na dniach między odcinkami odbył się też podcast Sleja, Diablesa, Suchara i Kasix.
Przecież my pierwsi speedrunowaliśmy.
Pogadali chwilę o Brusie, Antosiach i ogólnie gderali przez 2 godziny na różne tematy, ale z ciekawszych rzeczy dowiedzieliśmy się z niego, dlaczego Kasix nie została zaproszona na Streamer Santa.
Ej, a wybraliście udział wszyscy w Streamer Santa? Kto od kogo dostał? Bo ty, no bo...
Ja nie byłam zaproszona.
Co?
No.
Diables, czemu Kasix nie była zaproszona przez nieuczesaną?
<clears throat>
Ja wiem, ja wiem. Po prostu chyba Karolina dwa razy pisała w jakichś innych sprawach do Kasi i Kasia wyświetlała i nie odpisywała. No to Karolina stwierdziła, że już nie będzie pisać kolejny raz, bo jej się nie chce.
O, czekaj, ja idę po jedzenie.
Nie, Karolina do mnie napisała, że robi cosplay streamerów i że jak będę chciała, to mogę dołączyć. I ja na to nie odpisałam.
No.
I potem już mnie nie zaprosiła na nic.
O, to może też tak być właśnie z tym właśnie związane.
Tak.
Że wiesz, wyświetliłaś i odpisałaś, że nie, tak, i te sprawy, no wiesz.
No bo myślałam, że to jest tylko takie informacyjne, wiesz, na zasadzie ten.
Biorę to pod uwagę. O.
Pani prezes, no wiesz co, chociaż łapajkę w górę dać wypada na mesku. No i pyk, pyk, pyk. Była też bekowa sytuacja, która wyszła poza uniwersum twitchowo-kikowe, albowiem Wardęga zesrał się i spruł do Rybsona Lola, który napisał na czacie, czy Wardęga będzie przeszukiwany, co nie wniósł dyktafonu na Antoniny.
Nieładnie tak, no.
Serio już przesiąknięty dramami fejmowo-pandorowymi, zamiast się podśmiechnąć pod nosem i pstryknąć katowicką łamagę w nosek, po prostu się spultał i zwyzywał nerdzika, że jest nikim i szkoda na niego uwagi.
Chuj z tym, no.
Co ty na to, Sylwek, że niektórzy boją się, że będziesz nagrywał ich dyktafonem i Mokry powiedział, że nie wpuszczą cię, jak będziesz miał dyktafon przy sobie? No widziałem, że osobą, która się boi, że będę nagrywał dyktafonem, jest Rybson. No natomiast przykro mi, Rybson, ale na ciebie by mi było szkoda nawet 100 kilobajtów, bo jesteś petem zwykłym, więc mi się wydaje, że akurat kto jak kto, ale ty się nie masz czego bać, że ktoś cię nagra, bo i tak nic ciekawego do powiedzenia nie masz. Więc nie rozumiem tego strachu. Raz byłem na evencie z Rybsonem, to on sam podchodził pod kamerę, żeby go nagrywać, więc to trochę taki nie do końca go rozumiem. Jak na bitej śmietance byliśmy.
Niepotrzebna nienawiść.
Po nazwaniu Gnębicza zwykłym petem już cosik tam się śmiał, ale widać, że wciul go to dotknęło.
Rybson. On się boi, że go będą nagrywać. <laughs> Ja pierdolę. A co ty możesz powiedzieć? Jak się wypierdolić w dżungli? W Lidze Legend? Co ty kurwa możesz powiedzieć ciekawego? <laughs> Ja pierdolę.
Cipson miał pompę, że Wardęga wziął to na poważnie i nie obraził się na druida.
Kiedyś by coś śmiesznego mi odpowiedział i byśmy, wiesz. A tak on zmadowany, kurwa, tam. Więcej luzu, Sylwester, więcej luzu.
Jednak dinozaur streamerski, stary dziad Overpow wjechał nieco ostrzej.
I tak nic ciekawego do powiedzenia nie masz. Więc...
A dlaczego on tak kurwa wszystkich wyzywa? Dlaczego on tak wszystkich wyzywa? Tych OG zawodników, streamerów. Dla kontentu. Stary, przecież to on macał cycki kurwa dziewczyny na ulicy i tak się kurwa zaczął, a później jakieś wielkie aferki kurwa nagrywanie każdego.
Pirolą reklamy.
Przecież to nie ma żadnego sensu.
Dzięki, Kosa, za suba.
Taka jest prawda, taka jest prawda. Każdego można łatwo kurwa zwyzywać, ale na siebie popatrzeć to już ciężko.
Kolejni youtuberzy. Serio, już jestem na celowniku? Niech spierdala lasu.
No trochę El Aura dla Druidsona, bo nawet ziarny Kupara mówił, że jest mu go żal.
Nie no, Wardęga to jest akurat jak taki jakby przykry przypadek w tym sensie, że on po prostu z jakichś ludzi został tak skrzywdzony, że już po prostu zgorzkniał w pewien sposób.
Znaczy słuchaj, no biorąc pod uwagę jego sytuację i sprawy, ile ma, no to się nie dziwię, że chodzi wszędzie z dyktafonem.
No tak, no ja też się nie dziwię, tylko po prostu to jest smutne, no nie?
No jakby to jest.
To jest takie przykre z takiego człowieczeństwa, że ja w tym sensie odczuwam żal dla niego, że kurwa zgorzkniał.
No i jeszcze zanim na fula podejmiemy się zaś tematowi Antosiów, to druga porcja szybkich newsików. Memik, który powstał wokół Aleksandra Kardasia, iż Gerber nadużywa lekarstw,
Dobra, sam sprawdzę.
A to
No co jest? No, gówno opakowanie.
okazał się źdźbłem prawdy, a Aliek publicznie ogłosił, iż zmniejsza dawkę leków na ADHD, gdyż dostał kołotań serca.
<clears throat> Powiedziała mi, że jak mam te kołatanie serca, no to ten tentin może lepiej, żebym nie brał, dlatego mi dała no mniejszą dawkę, nie? No ale wiesz, no 40 medikinetu ona się zdziwiła, to znaczy zdziwiła, no tak jakby... No wiesz. No więc z 40 schodzę na medikinet 30, 20, 30 max.
Aliek, trzymaj się, żebyś dociągnął do Antosi. Wyszło na jaw, iż Olaczka nie ma nóg i porusza się na wózku.
Dziwne. <laughs>
A dnia wczorajszego dzięcioł zobaczył odpowiedź Hypera na dramę i mimo wszystko podtrzymuje, że jest to fałszywiec.
Ludzie, jak jedna osoba coś powie, to wierzą i od razu ma być riposta, kurwa, bo jak się nie odniesiesz, to już jest chuj. Powiem, za co mnie nie lubi Patryk Dzięcioł, tak? Ale ja mam to totalnie w dupie, kurwa, czy on mnie lubi, czy nie. Graliśmy w InShock, tak? Z Redem.
Jeszcze skoczył do, bo on chciał pewnie do lawy uciec.
I z Patrykiem Dzięciołem. Z Lordem i z Furlanem. No i wszyscy zdecydowaliśmy się wyrzucić po prostu z drużyny, zmianę zrobić, wziąć za pana Dzięcioła Micha. No a jak wyrzucisz Patryka Dzięcioła z drużyny, to jesteś już kurwa wrogiem numer jeden, bo jeśli grasz z Patrykiem, to masz grać do końca życia. Zmiany nie może być. Wiesz, o co chodzi, jesteś backstabberem. No i tak to wyglądało, nie?
Jak wspomnieliśmy, dopiero wczoraj Sigiemka przemówiła.
Widziałem dzisiaj odpowiedź Hypera na naszą dramę. Chciałbym tylko podsumować to moimi słowami. Panie Hyper, tak uważam, jest pan fałszywym kutasem od dawien dawna. Oglądałem niektóre szoty, także nic się z tym nie zmieniło. Jeżeli pan myśli, że mam ból dupy o to, że kiedyś gdzieś tam, kurwa, mnie wyjebali z drużyny, Nie. Bo ja nawet nie pamiętam, kiedy to było, powiem szczerze. Nie pamiętam nawet takiej sytuacji.
Nieuczesana zgłasza swojego chłopaka Diablesa do Bagietsona Michaela, by ten zadał mu pokutę na potencjalne rozgrzeszenie.
Zgłaszam cię do Bagiety. Ja przypominam, Diables, kto wieszał LGBT lampki na balkonie. Ukrywałam, brałam to na siebie, no ale będziesz się tłumaczył przed nim.
Bagi, na pewno coś wymyślisz.
Gremlin, kurwa.
No i proszę Państwa, może nie wyciekła lista Kupsteina, o którą domaga się wiele osób, ale wyciekła lista Mikrosteina. Zaczęło się od niewinnego Q&A z widzami.
Ty, Cypek, bo jest pytanie z czatu. Czy jest jakaś, czy będzie na Antosiach jakaś streamerka, do której nie p***łeś konia?
Nie, nie będzie. Dlaczego? Do żadnej kurwa nie waliłem konia.
Cypek jednak nie potrafi, jak widać, kryć kłamstw. Został więc dopytany przez swojego prywatnego psychologa o szczegóły.
Nie no, przyznaj się, na pewno jakaś była, że... Ale czemu ty jesteś oszustem? Powiedz prawdę.
Cieszy się, uśmiecha się pod noskiem. A ty.
Dobra, powiem ci, ale wycisz live'a, ja też wyciszę live'a.
No dobra,
Wycisz live'a.
No.
Wycisz live'a.
No.
I przez błąd w zmutowaniu streama lista Mikrosteina wyszła na światło dzienne.
Czterech? Dobra. No to mów do których.
Pustelnik, Tekasi.
Do KASIX? Do Meli Pustelnik, do KASIX i do kogo jeszcze?
Cze?
Noliw? Dobra, a na przykład do Awmusi od Rybsona.
Nie, tak musi... Nie.
Nie, oszukuję.
To jest strasznie niezręczne.
Podasz mu rękę? Ucieszy się, jak cię zobaczy na Antosiach.
Kurwa, panowie. Bardzo niekomfortowa sytuacja.
No.
Chcesz kebaba?
Nie. A chodź na chwilę.
No.
Możesz posłuchać tego fragmentu? Bo jest ważny.
No dobra.
No to słuchaj.
Czekaj, bo mam jedno ucho. No.
Noliw? Dobra, a na przykład do Awmusi od Rybsona.
Nie, tak musi... Nie, nie.
Nie, oszukujesz teraz.
Kłamiesz, kłamiesz.
No powiedz prawdę, no.
Cofnij.
Poczekaj, to założę sobie słuchawkę.
Mów do których.
Tu? A, tu jest.
Gdzie są koty?
Rysiek u góry, Emek tu śpi.
Aha, no mów, dawaj.
I przez błąd w zmutowaniu streama lista Mikrostajna wyszła na światło dzienne.
Czterech? Dobra. No to mów do których.
Tekasi.
Do KASIX? Do Meli Pustelnik, do KASIX i do kogo jeszcze? Noliw? Dobra.
No i co?
On wymieniał na liście streamerki, do których walił mikrokonika.
On się onanizował do ciebie? Co za obrzydliwy stary żul, kurwa. A chcesz tego kebaba?
Nie.
Na serio? Z kurczakiem. No co ci poradzę, chociaż widzisz, jaka jesteś sexy? Słuchaj, nie on jeden.
Siema Katarzyna, jak tam poruście Gimpera? Miłego streamka, Pepolowe.
Jak mnie roast miał zagiąć, jak ja z nim kurwa mieszkam?
A na przykład do Awmusi od Rybsona.
Nie, tak musi... Nie, nie.
Nie, oszukujesz teraz.
Kłamiesz, kłamiesz.
No powiedz prawdę, no przecież wyciszony jesteś, no mów.
A Shini?
To siedzisz? Też.
No.
Rybson niemalże dostał udaru, grając ponad 30 godzin bez snu w Lola. Pierdolnął na jednym streamie ponad 50 gier, bo miał ostatni dzień na wbicie Challengera. Oczywiście brakło mu z 5 zwycięstw, więc Eldwape Nob. No i zaczął się nowy sezon, nowe okazje i nowe marzenia.
No hej, serce.
Liga Legend w Polsce odżywa. Zmiany, reset rankingu, Krzychu na Malfajcie z Lewusem se orają.
20 polis? Dobra, dzwonię do kobiet.
O, Dzień dobry.
Halo. Dzień dobry.
Szanowne.